Jedna jest duża łódka, bo jest jeden Kościół Chrystusa. Z nim w łączności będąc, można do wspólnot lokalnych wyruszać.
Pan Jezus jak sternik cały Kościół prowadzi, każdemu sztormowi i wysokiej fali zawsze najlepiej zaradzi.
Gdy przychodzi zwątpienie, czy Pan Bóg istnieje i żyje, spójrz na Mszy Świętej na hostię białą, a serce ci wiarą zabija.
Żagiel ma dawać napęd całej łódce, ale bez wiatru na nic się nie przyda. Bez tchnienia Ducha Świętego nikt w Kościele dobrych owoców nie wyda. Maszt utrzymuje żagiel, prosto i mocno stoi. Kto się trzyma krzyża, ten niczego się nie boi.
Kotwica służy do tego, by łódź była bezpieczna, by bezpieczne było sumienie, Boża nadzieja jest konieczna.
Koło ratunkowe niezbędne na wodzie, bez niego byłoby niebezpiecznie. By pokonać pokusy złego, moc sakramentów niezbędna koniecznie.
W łodzi Kościoła zamiast singli są ludzi krocie, bo do nieba się zawsze idzie po wspólnocie.
Braci i siostry mamy na całym świecie. W Białym Tygodniu modlitwą i wsparciem ich ogarnięcia.
Dzieci komunijne dzieciom misyjne!